Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj będziemy sobie grali w grę pod tytułem Rogue Lords i jest to gra, która obecnie jest w zamkniętej becie. Do tej bety można się dostać, wypełniając pewną ankietę, więc jeżeli byście chcieli, to gdzieś pewnie w opisie tego filmu zamieszczę link, także będziecie mogli się sami spróbować zapisać, być może ten dostęp też dostaniecie. Jako że jest to zamknięta beta, to oczywiście możemy się spodziewać jeszcze tego, że nie wszystko będzie działać tak jak należy. Zresztą jak spojrzycie sobie tutaj w prawy dolny róg ekranu pod moim, pod moją kamerką, to zobaczycie kilka informacji o tym, że możemy zagrać tylko w limitowaną część gry, że nie ma jeszcze progresji oraz pewnego różnego rodzaju nagród, które się będą odblokowywać wraz z czasem. Również, że niedostępny jest Altar of Conquest, czyli menu progresji. To wszystko się pojawi w pełnej wersji gry, więc my na razie zobaczymy sobie, jak wygląda ta wersja testowa, którą tutaj, do której tutaj otrzymaliśmy w tym momencie dostęp. Jest to roguelike, gdzie będziemy wykorzystywali moce naszych postaci, z tym, że w tym konkretnym przypadku te postacie będą nawiązywały mocno do raczej tych postaci negatywnych, czyli wampirów, potworów i tak dalej.
Many moons ago, mortals rose up against me and chased me down. They were led by demon hunters, wretched beings incapable of seeing the beauty of a corrupted world.
Trochę jak elfy wyglądają z World of Warcraft, te postacie, szczerze mówiąc.
My creatures and demons gave everything they had in the fight, but it was not enough. I was forced to leave the world of the living.
Hmm.
Weakened, I returned to hell to survive. For years I consumed fresh souls to regain my power, but their numbers are fast diminishing.
Czy gram jakimś demonem albo diabłem w takim wypadku?
I cannot wait any more. I must reclaim my rightful place. It is time to gather my forces once more.
Albo wampirem, jak się okazuje.
Those who signed a pact with me will do as I order.
Baron Samedi prawdopodobnie.
They will spread terror and corruption in my name.
Dracula.
The time has come for my revenge.
Oślepiająca biel jest zawsze dobrym znakiem w grach. Zawsze jest przyjemnie, kiedy coś takiego można doświadczyć. Aż mi to przypomina Cyberpunka i ten moment, em, kiedy się wchodziło w Braindance. Tak? Dokładnie tak to wyglądało, oślepiające światło. Czyli jesteśmy w em, takim posiadłości jakiegoś diabła, albo tego ważnego diabła, najważniejszego z diabłów. E, witaj w swojej fortecy. Tutaj możesz wychodzić na różnego rodzaju przygody, czy o swoich sługach i e, no też śledzić swój progres w Altar of Conquest, ale tego oczywiście nie ma dostępnego, tak jak mówił, krótki opis bety. Zobaczymy sobie, jak ta gra wygląda. Zaczniemy sobie misję od razu bez specjalnego kombinowania. Nowy świat, heh, <laughs> nawiązanie do, nie, pewnie nie wiem, może do Ameryki albo do e, Warhammera. Tam jest stary świat, tu jest nowy świat. W każdym razie nasze rządy zakończyły się dziesięć lat temu i możemy sobie teraz wybierać misję.
które pozwolą nam wysłać tam naszych podwładnych w ich zadaniu, dla, które ma dotyczyć pomszczenia nas. Im dalej będziemy progresować, tym trudniejsi będą przeciwnicy, tak jak to standardowo bywa w tego typu roguelike'ach. Zaczynamy sobie swoją pierwszą misję.
Many years ago, I was banished from the terrestrial plane by Van Helsing and his demon hunters.
Zobaczmy, mamy do dyspozycji Drakulę i mamy do dyspozycji bezgłowego jeźdźcę, a właściwie jeźdźcę bez głowy.
Since then, I have reigned over hell while awaiting the hour of my return.
Eee, możemy wybrać trzeciego, albo zostanie on wybrany randomowo, ale z tego co widzę tutaj tak ten wybór jest zawężony.
But things are changing.
Weźmiemy sobie krwawą Mary.
The souls of the deceased no longer descend into hell.
Fajnie, że gra jest udźwiękowiona w stu procentach, znaczy przynajmniej na ten moment w stu procentach.
Have humans become more virtuous? Or is there a new force conspiring to usurp my power?
Dobrze, Dracula sobie pogada w tym momencie, a my zaczniemy sobie misję.
I recall into service my disciples, powerful beings.
Każdy z was może sobie zapauzować ten, ten moment, jeśli chce przeczytać całą fabułę tego, co tam Dracula sobie planuje. A tymczasem my przejdziemy do gry. Kontrolujemy grupkę naszych podwładnych. Jeden jest wybrany, żeby reprezentować całą grupę. Nawigujemy z zony do zony, tworząc taką ścieżkę, czyli jak to w większości roguelike'ów ostatnio wygląda, ale musimy wykonać główną aktywność w zonie, zanim się poruszymy dalej. Czyli to jesteśmy my. A, czyli ta mapka jest taka w zasadzie otwarta, możemy się poruszać w ten sposób. Jeżeli podejdziemy tutaj blisko, to nam się pojawi możliwość zadziałania. Główna aktywność. No dobra, zacznijmy sobie ją.
Through the renewed link with my disciples, I become aware of the situation in the new world.
O, faktycznie gra stawia mocno na historię. To fajnie, fajnie.
The demon hunters have increased their hold on the pop.
Ale pozwólcie, że go wyłączę na ten moment.
Through the renewed link
Okej. <laughs> No, wersja beta oczywiście może mieć takie problemy, ale tak czy siak przycisk działa, tylko że za drugim razem. No dobrze, czyli co my tu ciekawego mamy? Sześć artefaktów, które ukradł ode mnie Van Helsing. Myślałem, że Van Diesel przez chwilę się zastanawiałem. Podczas ostatniej konfrontacji. Jeżeli ich używa, to się tym nie chwali. Jest też jakaś nowa religia, którą przyciąga naszą uwagę. Nazywa się Sanctua Lumen i zwiększa swój zasięg wśród ludzi. Moi słudzy zdecydowali się odwiedzić jedno z sanktuarium, żeby się dowiedzieć więcej. No i spoko. Kontynuujemy sobie w takim przypadku tą historyjkę. Co tu się będzie ciekawego działo? Click on the map to consult it. Skonsultujmy się więc z mapą. Mapa będzie pokazywała nam różnego rodzaju tereny i ścieżki e, dla dwóch różnych e, rozdziałów. E, przynajmniej tak to jest napisane. I pokazuje też specjalne efekty, które będą odgrywały rolę w danej zonie podczas rozgrywki. Zobaczymy sobie, jak to wpłynie na naszą rozgrywkę. Możemy oczywiście mapę zamknąć. E, możemy najechać na poszczególne zony, żeby zobaczyć, co tu się będzie działo. Na przykład w tym momencie mamy book chapter. E, tutaj będzie kolejny chapter z naszej księgi, do którego musimy dotrzeć. Rozumiem, że w tym momencie możemy mapkę zamknąć.
E, I możemy się przenieść do kolejnej zony, czyli mapka to jest jedno, oczywiście, ona pokazuje, gdzie mamy iść tak naprawdę, ale ostatecznie i tak e, poruszamy się po tym e, ekranie głównym mapy. Na przykład są fantastyczne owieczki, jak myślę. E, szkoda tylko, że bo myślałem, że będziemy mogli do tych innych tutaj też domostw wejść, coś porobić. To by było całkiem przyjemne, niestety tego nie możemy, więc pójdziemy sobie w tym momencie do tej zony z kombatem, czy z jakąś walką. O, zobaczcie, tutaj się za, za nami schowało całe to przejście wcześniejsze, zamglone jest teraz, nie możemy się chyba tam cofnąć nawet już. Okej, a ta walka tutaj się wydarzy gdzieś, czy, czy tak nas ominie trochę? A, esencja diaboliczna to jest twój główny zasób, czyli to jest chyba ta część. Jeśli się skończy, to przegramy. Czyli to nasze hapeki są po prostu, innymi słowy, nasze życie. Może być ona stracona podczas walki, a także może boostować wpływ nasz na świat ludzi żywych. Mamy też potępione dusze tutaj zebrane, jaka latarnia, trochę w stylu Thresha, mam takie wrażenie przynajmniej z League of Legends. Dusze można wygrywać w trakcie walk, w trakcie eventów i można potem je wymieniać u ponurego żniwiarza, aby odzyskać różnego rodzaju zdolności a, i skille, albo nawet zwiększać rzadkość swoich skilli, czyli ich poziom, czy też nawet otrzymać relikwie. My też zdobywamy terror, z tego co widzę. On będzie wzrastał sobie wraz z eventami i walkami. I, że tak powiem, odpowiedni, każde jakby zwiększenie poziomu terroru powoduje jakiś efekt na zonach i na poszczególnych nocach i daje nam różnego rodzaju przewagi. Za każde cztery zwiększenia tego terroru, jak widzicie, cztery są jakby paski, to się będzie zwiększało, aż w końcu będzie to na stałe powiększało nasze szanse na otrzymanie rzadkich skillów albo otrzymanie znowu relikwii. Czyli dobrze gra nam sobie tłumaczy powolutku, co się dzieje. Tutaj mamy sanktuarium i tu będziemy mieli naszą pierwszą walkę i możemy w różny sposób do tej walki podejść. Możemy zaatakować dyskretnie, ale to chyba rozumiem, że... E, a, już rozumiem. Te rzeczy, które tutaj mamy na dole, pokazuje, jakie nagrody otrzyma, otrzymamy za poszczególny mm, rodzaj ataku. Na przykład te, efekt terroru, albo jakiś skill, lub też po prostu otrzymamy walutę. Ja jestem ciekawy tego, e, jaki skill otrzymamy, więc pójdziemy sobie zyskać skill. Nawet nie patrzyłem, szczerze mówiąc, na to, co się wy...
Show them the power of evil.
jakby jaki jest opis naszej, naszej akcji, że tak powiem. Ale widzę, że ta walka jest bardzo po naszej stronie, bo tu mamy jednego przeciwnika. Pięć mamy akcji, które możemy rozdysponować między naszych sługów, aby zniweczyć plany przeciwników naszych. Jak skończymy, to potem przeciwnik oczywiście działa, czyli typowa walka tu, turowa. I tak jak to zwykle bywa w taki, tego typu roguelike'ach, przeciwnicy będą nam dawali do zrozumienia, co chcą zrobić. Z tego co widzę, on jest przygotowany, żeby zadać dziewięć punktów obrażeń i jak rozumiem, zadaje naszemu Drakuli.
Każda z naszych postaci może coś zrobić. Rozumiem, że możemy sobie po prostu kliknąć, ale jako że jesteśmy w tutorialu, to musimy wybrać naszą krwawą Mary. Swoją drogą całkiem nie najgorsza ta grafika, w gruncie rzeczy, taka bardzo stylizowana. I możemy sobie wybrać spośród jej zdolności. Na ten przykład ma ona możliwość zaatakowania swoim ostrzem. I jeżeli sobie to wybierzemy, wybierzemy przeciwnika, ona podejdzie, a bardzo też zgrabna animacja i zaatakuje tego maraudera tutaj. No i wszyscy mają oczywiście życie. Ale co ciekawe, w grze dzieli się życie na życie e, takie fizyczne i na życie spirytualne. Jak zadajemy obrażenia fizyczne, to oczywiście redukujemy e, te punkty życia, e, że tak powiem, fizyczne, a e, obrażenia spirytualne redukują z kolei ten pasek niższy, czyli niebieski. Okej, czemu nie? Dwa paski życia. Pytanie brzmi, właśnie tutaj to od razu odpowiedziane, musimy zmniejszyć e, ich punkty życia obu rodzajów, żeby pokonać e, przeciwnika. A potem jeszcze przy okazji musimy zadać jeden cios, czyli tak naprawdę to jest zaskakująco dużo do zrobienia. No dobra, zobaczmy, wybierzemy sobie teraz Drakulę. Dracula dodaje od trzech do ośmiu obrażeń. Ma tu tutaj też otrzymuje staki wampiryzmu i zwiększa mm, działanie skillów z tym wyostrzeniem swoich, swojej broni. No dobra, zaatakujemy sobie Maraudera. dziewięć, sześć punktów obrażeń mu zadajemy w tym momencie. I nasz skill wchodzi na cooldown w tym momencie. E, Nie może być użyty, dopóki się nie zregeneruje. E, Wszyscy z naszych sługów mają akcję odnowienia akcji, <laughs> że tak powiem, która odnawia im ich zdolności. No i ta akcja odnowienia się różni w zależności od sług, co też ciekawe w sumie. Niektóre mają dodatkowe bonusy, bonusowe efekty, co jest całkiem w sumie to miłą odmianą. Rozumiem, że ten recharge to jest ten, ta umiejętność, a ta jest bardzo silna, bo ona recharge'uje wszystkich naszych sługów naraz. Kosztuje aż dwie, dwa punkty akcji, ale użyjmy ją sobie. Wybierzemy Drakulę, ale z tego co widzę, to, to odzyskaliśmy prawdopodobnie wszyscy, przynajmniej tak wyglądał opis. Nie mamy już akcji, kończymy turę. Marauder nas zaatakuje za dziewięć punktów obrażeń, no trudno, niech ma. Ale to było wszystko, co mógł zrobić. My teraz możemy sobie wybrać znowu Bleeding Heart i zaatakować jeszcze raz Maraudera. On już w tym momencie, jeżeli chodzi o e, punkty życia fizyczne, jest w tym stanie e, krytycznym. E, ale przypominam nam tutorial o tym, że zero punktów życia nie oznacza końca tak naprawdę dla niego. To jest jeszcze e, konieczność zadania mu ostatecznej rany. E, I wcześniej zrozumiałem, że musimy zaatakować oba rodzaje punktów jego życia.
Co ciekawe, nasi słudzy, którzy są też w tym stanie krytycznym, nie umierają, kiedy otrzymają ten ostateczny cios. Zamiast tego zabierają tą właśnie naszą esencję, nasze hapeki jakby całego składu i to ich trzyma przy życiu. Bardzo interesująca mechanika, czyli to, że nas zabiją tutaj, nie kończy jeszcze gry, musi nas zabić tak naprawdę dany przeciwnik, zabierając punkt życia tego naszego całego mm, składu, nazwijmy to w ten sposób. Dobra, my możemy z kolei atakować znowu,
It's so easy, it's almost boring.
ale jednak wychodzi na to, że nie musimy dwóch pasków ży- życia e, niszczyć. Tak mi się wydawało z opisu tutorialu, szczerze mówiąc.
Simple mortal trinkets.
Może ja to źle zrozumiałem, ale byłem przekonany, że musimy oba zniszczyć.
You'd better find a use for them.
No dobra, nagrodę otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy nagrodę, możemy ją przydzielić, a właściwie e, komu ją chcemy dać tak naprawdę, bo ta nagroda jest jakby e, nie dla wszystkich, musimy wybrać jedną, więc tylko któryś z naszych sług dostanie lepszą jakąś zdolność. Zobaczmy, co tu jest. To jest bardzo silne, dwa razy pięć do dziesięciu do ośmiu i, to, i zadaje obrażenia wszystkim. Kosztuje aż trzy e, punkty akcji, ale jest bardzo silne. Weźmiemy to sobie, mamy tutaj pusty slocik, jeszcze jeden, e, więc też musimy brać pod uwagę to, że te sloty się kończą w pewnym momencie i e, musimy wtedy jednak rozsądnie gospodarować e, naszymi e, punktami akcji, więc to nie jest taki hop-siup. Dobra, idziemy do kolejnej zony. Co tam na kolejnej zonie mieliśmy ciekawego? Mieliśmy fontannę jakąś, która nam odnawia esencję. Z tego co rozumiem, to niespecjalnie nam dużo odnowi, bo mamy wszystko na full, ale podskoczymy sobie tam.
That shack looks like it's about to collapse.
O, mamy jakieś ekstra aktywności w tym momencie.
Maybe I should blow on it.
Są opcjonalne, ale można je wykonać przed główną aktywnością. Na ten przykład tutaj możemy powalczyć, a tutaj, a tutaj e, nie za bardzo widzę, co to robi, poza tym, że odblokowuje dostęp do kolejnej zony. Mm, a nie, zaraz, to jest, przepraszam bardzo, główna aktywność, a to jest aktywność poboczna. Dobrze, no zrobimy aktywność poboczną. E, Okej, skoro tutorial chce, żebyśmy dostali więcej skilli, to będziemy brali więcej skilli, dlaczego nie? Tutaj tych przeciwników jest już trochę więcej. E, dwadzieścia pięć punktów życia nam walną od razu, na dzień dobry. O kurczę. No dobra, to musimy się przed tym jakoś obronić w takim wypadku, nie ma co. Mary, co ty potrafisz zrobić ciekawego? Poza tym, że masz bardzo zakrwawiony sztylet. Chyba to jest sztylet, albo to jest czyjaś wnętrzność, Chryste Panie. Em, dobra. Em, Mary posiada lusterko, które może położyć e, wprost naprzeciwko swoich nieprzyjaciół, e, kiedy ona recharge'uje swoje skille. Kiedy to lusterko jest położone, e, skille są e, reprodukowane na e, celu tego właśnie lusterka. Ciekawe. Mm. Dobra, nie wiem, czy jest sens, no to właśnie chcę, żeby gra, żebyśmy zrobili, więc recharge'ujemy te skille. Wybierzemy sobie tego potężnego inkwizytora, który nas za osiemnaście damage'u chciał walnąć. On ma lusterko w tym momencie na sobie. Twist of Fate to jest coś, co będzie nam zmniejszało nadchodzący atak o dwa. Wybierzemy go sobie również jako cel.
I jeszcze prawdopodobnie go przy okazji ciachniemy. Tak jest. I on w tym momencie ma już tylko cztery punkty obrażeń, czyli jeżeli dobrze rozumiem, lusterko zaatakuje go za dziesięć punktów obrażeń, zabije, podczas gdy Dracula przeżyje ten atak. Dobra, sprawdźmy, czy faktycznie tak się to wszystko potoczy. <clears throat> Mhm. Ten się tutaj przygotowywuje, a właściwie ta, do czegokolwiek tam zamierza. Ten nas zamierza zaatakować za trzydzieści punktów obrażeń, to jest bardzo dużo. E, natomiast nasz bezgłowy jeździec e, ma zdolność redukowania obrażeń i również może prowokować ataki na siebie, powodując, że przeciwnicy muszą zaatakować konkretnie jego. E, kiedy natomiast otrzymuje obrażenia, to zwiększa się jego takie zgorzknienie, a na jego maksymalnym staku zgorzknienie pozwala mu zaatakować bardzo potężnym, bardzo potężnym skillem.
Who should I kill?
Zobaczmy, co on może tutaj zrobić faktycznie. On może sprowokować na siebie ludzików. Dobrze, więc to zrobimy. Teraz się przekierowywuje atak na niego. A przynajmniej rozumiem, że jeden z ataków. I jak widzicie, statusy oczywiście jest, może być ich bardzo dużo. To są wszystkie efekty, które można zastosować na danych postaciach. Mają one swoją oczywiście długość trwania, tak jak to w większości gier. Mogą być też używane kilkukrotnie, tak długo jak są aktywne. Dobrze. I mamy ich sześć różnych typów, co ciekawe. Mamy z, po, jakby poprawienie naszych możliwości, obronę, leczenie, manewrowa-, ma, <laughs> manewrowanie, tak się chyba czy po polsku nie mówi, ale jakby poruszanie się, jakiś manewr, mm, kontrolowanie i jakąś słabość. Można mieć tylko jedną z każdego typu na sobie, to ciekawe, czyli nie można nam nałożyć jakby czterech różnych kontroli, co ciekawe. Jeśli się pojawi nowy jakiś typ jednego z tych sześciu statusów, to zastępuje on obecnie istniejący. To ciekawa mechanika, to mi się podoba. My natomiast sobie slashniemy naszego przeciwnika i najchętniej to byłoby...
Don't worry. The blade is sharpened to perfection.
Bleeding go zabije. Aha, czyli rozumiem, że Bleeding zabije go, zanim on zaatakuje. To jest pytanie? Nie. Jednak on atakuje, a potem zabija go Bleeding. Dobra. Czyli jego akcja jest pierwsza, dopiero po niej się wykrwawia. Tutaj się pojawia Aegis. Strzelam, że to nie jest całkiem niedostępne zaatakowanie go, ale straci on mniej punktów życia niż byśmy go em, zabili. E, teraz tutaj prawdopodobnie będziemy mieli opis skillów Drakuli. Dracula, lider ludzi, co ciekawe, kiedyś był bardzo e, krwiożerczym e, wojownikiem. Zyskał on sobie swoją długowieczność, będąc bardzo, bardzo ostrożnym w potencjalnie e, śmiertelnych sytuacjach. I to doświadczenie dało mu różnego rodzaju skille, które pozwalają wpłynąć mu pozytywnie na cały zespół i także e, sprawić, żeby był, e, a także kiedy on właściwie jest e, już podatny na śmierć, tak jak jest teraz, to może on potem powstać na nogi znowu i jego skille stają się e, dewastujące wręcz. Dobrze, wybierzemy sobie Drakulę i wybierzemy sobie Bloodlust w tym momencie, który jak widzicie da nam dwa staki wampiryzmu, dwa staki zwiększenia swojego damage'u i będzie się teraz leczył dzięki temu.
Oczywiście te sześćdziesiąt pięć punktów obrażeń to i tak jest cholernie dużo. I teraz będziemy sobie mogli przejść w coś, co nazywa się trybem diabła. To nie będzie wystarczająco, tylko ten wampiryzm. Zobaczymy, jak działa tryb diabła.
I don't like this situation.
Przechodzimy na ten tryb.
Let's change it.
Robi się ekran cały czerwony, więc widać, że jest niebezpiecznie. Co ciekawe, diabeł nie jest powstrzymywany przez te same zasady, co zwykli śmiertelnicy. On może nawet troszeczkę cheatować. Pozwala mu to na modyfikowanie punktów życia, punktów spirytualnych, na odnowę skillów, na ruszanie statusów w różne miejsca. Jedynym limitem jest oczywiście koszt w esencji diabolicznej. Na ten przykład jedna z mocy pozwala na przeniesienie statusów między wojownikami. Wystarczy chwycić status i go przenieść. Dobra, czyli co? Bierzemy ten a, martyra tutaj, status, czyli ten Aegis, dajemy go Drakuli. Otrzymamy te, otrzymamy teraz sześć punktów obrażeń mniej. Możemy przesunąć punkty życia uch, do zera. To straszne w sumie. I to już nam daje możliwość jakiegoś działania. To jest bardzo ciekawa <laughs> mechanika z tym diabłem. Szczerze mówiąc, faktycznie wydaje się strasznie silna.
The dice were loaded from the start.
I ją praktycznie już w tym momencie pokonaliśmy. Rozumiem, że teraz ją dobijemy po prostu. Czemu nie? I w tym momencie trzymamy tylko dziesięć punktów obrażeń. Możemy zakończyć turę. Ale zaraz, czy to jest faktycznie dziesięć już po redukcji? Chyba tak, bo on tutaj osiem razy pięć, a my otrzymujemy tylko dziesięć, to nie za dużo. Dobra, spróbujmy więc zobaczyć, co tu się stanie.
What's keeping you from ridding us of this vermin, disciples?
On jest oczywiście vulnerable znowu. Devil Protects It. Tak, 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 widzimy to wcześniej. trzydzieści osiem punktów życia. Eee, jeśli nasza sługa nie jest e, w tym momencie zagrożona, a ma otrzymać obrażenia, które są e, większe niż jego w tym momencie obecne życie, to ten dodatkowy bonus, ten dodatkowy bonus z tych punktów życia, które byśmy stracili, które by stracił nasz sługa, nie przechodzą do naszego, naszej puli. Co ciekawe. Ale jeżeli jest atak, który atakuje kilka razy, tak jak tutaj w tym przypadku, to te punkty obrażeń przejdą jednak na naszą pulę. No dobra, trzeba o tym pamiętać faktycznie w trakcie walk, żeby sobie gdzieś tego nie pomylić, bo można łatwo by zapomnieć o tym, że przecież tak naprawdę jak ktoś atakuje dwa razy, ale po dwa punkty życia mamy jeden, to jednak te dwa punkty dalej przejdą na nas, podczas gdy normalnie by się tak nie stało. My mamy teraz zakończyć tą walkę naszymi własnymi siłami.
Who should I kill?
Mamy tutaj taki bardzo silny cios, chociaż nie wiem, czy w tym momencie ma sens go używać. Ale na przykład mamy wciąż ten wampiryzm na sobie i już chyba go nie mamy. Użyjemy sobie po prostu tych naszych tutaj e, wkurzonych, e, że tak powiem, kłów furii. Co tutaj ciekawego może zrobić nasza Blood, Bloody Mary? No ona może też walnąć tutaj za siedem punktów obrażeń. Prawie by go... Jeżeli się uda, to go zabijemy po prostu tym atakiem.
No i proszę bardzo. A, zaraz, no nie zabijemy go tym atakiem, bo musimy go walnąć jeszcze raz. Na całe szczęście możemy to zrobić.
My power is invincible.
I to wystarczy, żeby wygrać tę konkretną, tę konkretną walkę.
Simple mortal trinkets.
I co się dzieje tutaj ciekawego, to to, że nasze skille mają trzy poziomy rzadkości.
You'd better find a use for them.
Jest to poziom zwyczajny, jest to poziom taki <laughs> wicked, czyli taki szalony i demoniczny. Kiedy otrzymamy skill trzeci raz, to możemy je razem ze sobą sfuzować, tworząc skill, który będzie wyższej rzadkości. Zresztą zobaczmy teraz, jak to wygląda. Mamy na ten moment slash. Co ciekawe, mamy Bleeding Heart. One wszystkie mają taki znaczek wzmocnienia. Jak widzicie, tą taką strzałkę idącą do góry. Więc zakładam, że którykolwiek byśmy tak naprawdę wybrali, to by się nam poprawił. Zresztą ta zmiana jest całkiem spora, siedem do dwunastu, tutaj czternaście do dwudziestu jeden. To jest całkiem interesujące. Czy one się zamienią wszystkie w jeden, tak? Czyli nam się zrobi puste miejsce. Mhm. Czyli tak naprawdę możemy kolekcjonować sobie te skille w ten sposób i doprowadzić je do dużo większej siły.
Take everything you can.
To jest bardzo fajne akurat, ale zawsze musimy mieć przynajmniej trzy. Mm, my możemy sobie tutaj coś sobie wybrać. Nie wiem, czy gra chce koniecznie, żebyśmy wybrali ten, ale co tu ciekawego jest Mirror Blade, Relentless. A to z kolei tą moc yy, duchową zabiera. A wezmę sobie Deadly Gush jednak. I możemy teraz kolejną aktywność zaznaczyć. To jest ta aktywność, która prawdopodobnie powinna nam przywrócić e, diaboliczną esencję. Zobaczmy, jak to wygląda w takim... Faktycznie, jak to wygląda. Mm. Czyli to jest taka historyjka tak naprawdę. Wody Styxu e, aż są całe pełne bąbelków, e, które formują się w fontannie w różnych miejscach, a następnie roznoszą po świecie. Możesz użyć ich wód do regeneracji swojej esencji diabolicznej albo wyczyścić ze swoich sług negatywne traity. Nie mamy żadnych chyba negatywnych traitów w tym momencie. Eee... O, w tym konkretnym momencie możemy tylko wziąć energię stąd.
The waters of the Styx offer invincibility.
Nie możemy żadnych traitów, bo ich po prostu nie mamy.
I need
dwadzieścia diabolicznej esencji do nas wraca, jesteśmy wciąż, jesteśmy znowu na full i tak naprawdę możemy kontynuować naszą, naszą przygodę dalej. Eee, dobrze, eee, fantastycznie. To jest takie skrótowe pokazanie tego, jak wygląda gra, e, która w tym momencie jeszcze jest w Early Accessie. O Boże, w Early Accessie, co mówię, ona jeszcze w tym momencie jest w Closed Becie, nie w Early Accessie oczywiście. E, na ten moment wydaje mi się całkiem sympatyczna. E, zobaczymy, jak bardzo rozbudowana będzie. E, fajny jest ten system z diabłem, e, z przechodzeniem w tą czerwoną mgiełkę agresji i wręcz dosłownie cheatowaniem, zmienianiem punktów życia i tak dalej. To jest spoko. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt silne później. No ale może to jest jakoś prawdopodobnie przez twórców zbalansowane, tak, tak sobie, tak głęboko w to wierzę.
Tak czy siak jestem ciekawy, jakie jest, jaka jest wasza, jakie jest wasze zdanie na temat tej gry, taka wasza pierwsza opinia po tym, co zobaczyliście do tej pory. No i jeśli chcecie sami spróbować, to zapraszam, w opisie filmu znajdziecie link do tej formy, o ile jeszcze jest aktywna oczywiście, do której możecie, którą możecie wypełnić i zgłosić się do zamkniętych beta testów gry. Z mojej strony na ten moment to tyle. Dzięki śliczne za oglądanie. Jeśli filmik wam się podobał, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Będzie to bardzo mile widziane. Serio, naprawdę. I co? I to tyle z mojej strony. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Hej!